Bo rozwój powoduje wzrost w tobie świadomości, reakcji, emocji, myślenia, działania i stajesz się innym człowiekiem. A biznes ten jest tak sformułowany, skonstruowany, że jest ogromnym dla nas udogodnieniem i takim wsparciem, nawigacją i daje nieograniczone możliwości. Tylko żeby sięgnąć po nieograniczone możliwości, trzeba się rozwijać. Trzeba się rozwinąć i, i stanąć oko w oko ze swoim why, ze swoim dlaczego i w ogóle stanąć oko w oko ze sobą. Co ja w ogóle chcę od życia? Dlaczego miałabym się rozwijać? Po co mi ten rozwój? Czy w ogóle to w-, miejsce, w którym jestem dzisiaj, mi odpowiada? Czy czuję, że stać mnie na więcej? Czuję, że mogłabym, mógł, mógłbym zrobić coś inaczej, że mój potencjał jest, y, dużo większy niż wmawiają mi ludzie z zewnątrz. Czy społeczeństwo, czy wychowanie, czy pracodawca, czy współpartner, współpartnerka. My nie zdajemy sobie kompletnie sprawy, jaki my mamy potencjał jako jednostki. Nie ma kto nam tego pokazać, jeżeli sami nie potrafimy po to sięgnąć. I to jest takie miejsce, gdzie właśnie ten potencjał będziemy chcieli i chcemy cały czas wyciągać z ludzi. Ja jestem osobą, która bardzo wierzy w ludzi, bo ja wiem już, będąc po tej drugiej stronie dziś, że to sięgnięcie do swojego potencjału jest czymś, jest taką siłą, jest takim niezwykłym, em, fundamentem, że wtedy wszystko się zmienia. Podejście do pracy, do drugiego człowieka, działań, które wykonujemy, wszystko się zmienia. A my, my jesteśmy tu po to, żeby ten potencjał wyciągnąć z człowieka. Ja jestem tutaj po to. To jest moja misja. Ja jestem dzisiaj tutaj po to, w Nu Skin, w NU Power Show, żeby pomagać ludziom mentalnie, żeby ich prowadzić do ich potencjału, nie do swojego. Ja już swój znam i go odkrywam codziennie, bo ja wiem, że jak człowiek sam ze sobą zrobi porządek, to będzie tu nie do zatrzymania. A Nu Skin jest wspaniałym narzędziem do wzrostu, po prostu. Dlatego zachęcam do dołączenia do nas.